Cześć wszystkim, piątek i tak, odcinek o pięciu autach, kolejnych autach, których za darmo nie chciałbym mieć i nie chciałbym ich rano znaleźć w swoim garażu i nie chciałbym, żeby ktoś mi dla trolla je podrzucił. O ile kiedyś ten odcinek z pierwszymi siedmioma wywołał bardzo dużo uśmiechu na waszej twarzy i były to auta, jakże wydawałoby się zaiście artystycznie zaprojektowane i dość powszechne, to uwierzcie mi, że ta lista ma jeszcze dużo pozycji, bo czasem producentom dziwne rzeczy się trafiają do głowy i dziwne auta się też potrafią namalować na deskach kreślarskich. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy ktoś ma takie auto i uważa inaczej, to umówmy się, to jest tylko i wyłącznie moja opinia o tym, co ja uważam i nie musicie się z nią zgadzać. Dobrze, zatem co by było, gdybyście nie umieli totalnie malować? Dostali marker do ręki i tablicę i mieli namalować auto. Ja wam pokażę, możesz w rękę złapać kamerę. Na przykład gdybym ja miał namalować samochód, byłoby to zaiście dziwne, ale pewnie zrobiłbym to tak, bo ja jestem takim debilem, który totalnie nie umie rysować. I tak, w sumie Escalade'a narysowałeś. No tak, trochę tak. O, to takie kombi. Tu bym dorysował szyby. Tak bym narysował szybę. I tu jeszcze jedną szybę. Tu gdzieś drzwi. O, już mi nie bardzo wyszło. No dobrze, ale to tak by było. I mniej więcej taka sytuacja nastąpiła w znanej, coraz bardziej, może nielubianej, ale powszechnej firmie SsangYong. Firma SsangYong postanowiła, jak to tłumaczy się dokładnie ich projektant, zaprojektować samochód na podstawie wizji pięknego jachtu. Zupełnie coś nie wyszło. Powstał SsangYong Rodius. Jest to najbrzydszy samochód, jaki widziałem na świecie. I nic, absolutnie nic w tym aucie, które wygląda po prostu dziwnie, nie wzbudza we mnie zachwytu. A ostatnie, co mam do tego samochodu wizualnie, to szacunek. <laughs> Mimo naprawdę wielu starań, prób poprawy i tak dalej, ten samochód po prostu jest obrzydliwy. I mimo że silnik Mercedesa włożony tam o mocy 220 koni, wysokoprężny, nie, to był benzynowy, a wysokoprężny o 2,7 litra i 165 koni, to niestety, posłuchajcie, samochód został zaprojektowany przez byłego szefa Królewskiej Akademii Sztuki w Londynie. No. Także na pierwszym miejscu ląduje jakże piękne Suzuki.
Dobrze, przejdźmy do drugiej pozycji, bo druga pozycja również, gdy miałbym tak naprawdę obudzić się i wyobrazić sobie karykaturę Hot Roda, to o ile na plakacie wyglądało to fajnie, to o tyle w 1993 roku postanowiono wyprodukować to ustrojstwo. Oczywiście Chrysler. I nie PT Cruiser wyglądający jak wanna, bo tym było. To jest tak zwany Plymouth Prowler. No właśnie, samochód bardzo kontrowersyjny i miał być hot rodem. Tak naprawdę wyszedł jak niedoskonała podróbka hot roda. Dlatego, że 7,2 sekundy do setki powodowało, że absolutnie dupy nie urywały przyspieszenia. Wygląd to takie trochę połączenie hot roda z, nie wiem, bardzo ciężko patrząc na to, zastanawiam się, co autor miał na myśli. I trochę wygląda dla mnie jak taka wanna na kółkach, nie? Tak jakbyście wzięli wannę, rozklepali młotkiem. Kiedyś była taka reklama Peugeota 206, że w Indiach jakiś człowiek wziął słonia, wziął jakieś auto i zaczął ugniatać to auto słoniem, aż powstał Peugeot 206. I mniej więcej prawdopodobnie dział projektowy tutaj Chryslera, czy tam Plymoutha, tak sobie na to pozwolił. No i samochód z pięknego plakatu i koncepcji wyszedł na ulicę w 1997 roku, a w 1993 był projektowany, a w 2002 zakończono jego produkcję. Dlaczego samochód okazał się totalną klapą? Był drogi, nie był szybki, był brzydki i był tandetny. Wyprodukowano aż 11 tysięcy egzemplarzy. 11 tysięcy egzemplarzy przez 5 lat. No cóż, gust jest jak dupa, każdy ma swój. Dla mnie to auto to jest, no, nie do końca.
Nie będę mówił jak.
Czym jest Car Vertical? I teraz nie ma znaczenia, czy samochody są w Twoim DNA, czy pływają w Twojej krwi, czy są tylko środkiem przymusowym do transportu, żeby zabierać je z punktu A do punktu B. Poznanie i rozumienie prawdziwej historii samochodu nigdy nie było prostsze w tym momencie. Czyli tutaj przychodzi nam Car Vertical ze swoją usługą, który zmienił się dla Was i teraz nie musisz być ekspertem, żeby wybrać, zbadać lub sprzedać samochód. Nowe, ulepszone raporty od Car Verticala są bardzo przyjazne i informacyjne, a w przyszłości będą zawierać nowe funkcje, których nigdy, ale to nigdy nie widziałeś. Generalnie jest to portal, gdzie jeżeli chcesz kupić sobie samochód używany, wbijasz numer VIN tego samochodu i on Wam pokazuje, czy miał uszkodzenia, kiedy miał uszkodzenia, za ile miał uszkodzenia, ewentualne zdjęcia, przebiegi samochodów. I to raczej tyczy się grupy samochodów, takich wiecie, do 15 roku życia byłoby najsensowniej, kiedy już się scyfrowała i skomunikowała ze sobą cała ubezpieczalnia, różne firmy. I tutaj warto powiedzieć o korzyściach, bo przede wszystkim korzyść jest taka, że to jest środek pomagający, on za Was nie kupi samochodu, ale Wy na pewno nie wbijecie się na minę. I ja o tym najlepiej wiem, w momencie, kiedy kupowałem tego Mustanga dla Mubi, bo żeśmy się naoglądali kilkadziesiąt samochodów, a raportów kupiliśmy kilkanaście i naprawdę niektóre, te co są wystawione, wołały o pomstę do nieba. Po wspawanych ćwiartkach, po dachowaniach, po braku przodu i różnych, różnych rzeczach. A na koniec nie zapomnijcie o zniżce, którą dla Was przygotowałem. Jest to kod M4K. Macie 10% zniżki. Nie trzeba wchodzić w żadne linki, wystarczy przy finalizacji. Kiedy będziesz jednak kupował ten raport, Pokaże Ci się okienko, kod voucher i tam wpisujesz magiczny skrót M4K. Nic więcej. Proste, link w opisie i za to wbija Wam się rabat, a to się Wam na pewno przyda. No dobra, ale żeby nie było, przejdźmy do jednego z pierwszych SUV-ów, który był następcą Pontiaca Torrenta i nazywał się Pontiaciem Aztek. Wyprodukowany w 2000 roku i produkowany do 2005. I zastanawiam się, czy on ma nie konkurować z SsangYongiem, ponieważ jego stylistyka futurystyczna, myślę, że Elon Musk współcześnie coś tam zaciągnął do Tesli Cybertruck. Naprawdę tych samochodów o dziwo wyprodukowano dość dużo i o dziwo ze 100 tysięcy się sprzedało. I zastanawiam się, co kierowało kimś, kto chciał kupić takie auto.
Say my name.
Zastanawiam się z perspektywy czasu, czy ładniej bym sam tego nie narysował. Natomiast samochód generalnie został okrzyknięty przez kilka lat z rzędu jednym z najbrzydszych samochodów roku. Ja wiem, że o gustach i stylistyce się nie dyskutuje, ale to nie jest Multipla, to nie jest Polonez nawet, który sam sobie jest uroczy i też uroczo namalowany. To jest po prostu dziecko Pontiaca, które nigdy nie powinno powstać. Powinno zostać wylane razem z kąpielą i nie wyjść z deski kreślarskiej na tak naprawdę tutaj produkcję fabryczną. Dobrze, przejdźmy do punktu czwartego, bo to się rozkręca. Psst, taki mały off-top, ale posłuchaj go uważnie. Słuchaj, ja wiem, że to jest przykry obowiązek, że co roku musisz ubezpieczać ten samochód, ale wyobraź sobie, że ten przykry obowiązek możemy zamienić w mały zysk dla Ciebie i dużą korzyść. Po pierwsze, zastanów się, gdzie ubezpieczasz auto. Nie chodzi o ubezpieczalnię, tyle o instytucje. Pamiętasz, jak kiedyś sprzedaż wychodziła z offline'u do online'u i ceny spadły? Tak samo jest w przypadku ubezpieczeń. Pojawiły się takie firmy właśnie jak Mubi, która jest porównywarką ubezpieczeń, oferuje masę, masę ubezpieczalni, a Ty wchodzisz i możesz sprawdzić sobie tak, wpisujesz dane swoje, dane swojego pojazdu i zaczynasz poprawnie wypełniając klikać. Mubi sobie wylicza dla Twojego auta składkę i układa Ci ją ofertą od najtańszej do najdroższej. I gdzie jest haczyk? Przede wszystkim jak spojrzysz na najtańszą ofertę, może się okazać, że to, co Twój agent oferuje, no jest troszeczkę droższe. Dlaczego? No chociażby dlatego, że on musi z czegoś żyć, zarabiać, mieć prowizję, więc on szuka sobie najkorzystniejszej oferty dla siebie, też prowizyjnie, no bo on też musi mieć na chleb. Więc tam w Mubi będziesz miał już bez takich rzeczy to zrobione. Kolejna bardzo ważna rzecz. Gdy zdecydujesz się pierwszy raz na zakup takiej polisy właśnie przez ten link w opisie, przez Mubi, to 150 zł wraca na Twoje konto w ciągu kilku, kilkunastu dni. To dobrze? To bardzo dobrze, ale to nie koniec, bo ten system, o którym powiedziałem na początku, że jeszcze możesz zarobić, to jest drobny system polecania. Dostajesz link promocyjny i Ty polecając ten link znajomym, jeżeli oni zdecydują się na zakup polisy też z Mubi, a nie jest to trudne, jak sam sobie sprawdzisz, to za każdą taką osobę dostajesz 50 zł.
Do 2000 zł możesz uzbierać. Czy warto? A to już sobie sam określ. Skoro my ubezpieczamy sobie auta już od 3 lat, to znaczy, że może jednak warto. Spróbuj, nic cię to nie kosztuje. To naprawdę jest za darmo. Punkt czwarty. Jeden z najbrzydszych samochodów, jakie wyprodukowano, choć za czasów swojej świetnej produkcji po 2003 roku, no nawet w pewnym momencie też przez chwilę na niego patrzyłem, ale to ze względu na cenę. Co się stanie, kiedy Koreańczycy próbują naśladować Mercedesa? No, kto wie. Powstanie Kia Amanti, czyli Kia Oprius przed liftingiem.
Co?
Samochód generalnie mamy w wersji przedliftowej. Połączenie Mercedesa, jakiejś E-klasy, a z tyłu jakiejś Mazdy MX-5, może jakiejś Mazdy 6 i do tego próba nadciągnięcia tylnych słupków rodem z Maybacha. Czy jest to samochód ładny? Nie. Jest to samochód karykaturalny, jest to karykaturalna limuzyna. I mimo że produkowany był z samymi V6, a najmocniejsza generowała 284 konie, to jest to samochód, który po prostu był totalnie nieudaną próbą zerżnięcia czegoś z Mercedesa w połączeniu trochę z Mazdą i w połączeniu z Lancią czy wieloma innymi. Natomiast, co ciekawe, już wyratowanie sytuacji w polifcie, na przykład jeżeli chodzi o tył, dało dużo w tym samochodzie, więc nie jest tak źle, bo tak samo było z Multiplą. No, ta pierwsza jest urodziwa inaczej, ale już ta druga była urodziwa mniej lub bardziej. Natomiast Kia pokazała tutaj w tą stronę, że będzie chciała się rozwijać i jeżeli chodzi o Kia, to naprawdę są to fajne samochody i ja bardzo dobrze wspominam lata 90., lata po 2000 i nic do tej marki nie mam i nie mogę powiedzieć, że nic, nawet szacunku, bo szacunek mam akurat do tej marki i za ten postęp, jaki Kia i Hyundai zrobiły obecnie, jakie auta produkują, naprawdę mega szacun. Natomiast za Priusa to nie, to ja podziękuję. Natomiast spokojnie, stawkę zamyka Lancia. Lancia, która popełniła mały błąd, dlatego że o ile Lancia Kappa jeszcze była ładna i zjadliwa, o tyle wyprodukowanie Lancii w 2001 roku i zaprezentowanie jej na Geneva Motor Show wzbudziło wiele kontrowersji. Była to Lancia Thesis. No właśnie, Lancia Thesis. I o ile patrzymy na ten samochód z tyłu i możemy widzieć dużo współczesnych samochodów i współczesnych zaczerpnięć, chociażby też Jaguar zaczerpnął z tego, to tyle generalnie projektantom coś z przodu nie poszło. Generalnie wygląda to jak przeniesienie stylistyki budowanych w Cadillacach z lat 50., gdzie długi reflektor, znaczy był duży reflektor, który był długim błotnikiem pociągnięty. O tyle tutaj próba zrobienia tego samochodu ładnym znowu zapracował na miano jednego z najbrzydszych samochodów któregoś tam roku. I nie, absolutnie żaden z tych samochodów nie przypada mi do gustu.
I absolutnie żadnego z tych samochodów nigdy nie chciałbym mieć u siebie w garażu. Oczywiście pewnie miejsce szóste, ale to nie jest lista sześciosobowa, zająłby jakże wspaniały meksykański Cadillac Escalade, ale to raczej nie ze względu na wizualizację czy inne.
Co ty pier...
Po prostu nie chciałbym nigdy więcej mieć przycisku do papieru za 1 000 000 złotych, ale to tak na własne życzenie będę pamiętał o nim całe życie. A przez najbliższe parę lat będę na to gówno patrzył na swojej działce.
Chłopie, coś ty zrobił.
Bardzo fajne auta, zamysł bardzo fajny, ale w wydaniu Made in Poland i sytuacja, jaka miała miejsce, to ostatnie, co mam do tego auta, to szacunek. Dobrze, jeżeli taki krótki odcinek Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, komentujcie, udostępniajcie, niech się niesie. I wszystkie linki potrzebne macie w opisie do rzeczy, które były wymienione. Ja uciekam, widzę się z Wami w niedzielę, też w bardzo fajnym odcinku, który też kiedyś raz tylko miał swoje miejsce i jego część druga właśnie będzie następywać. Trzymajcie się, cześć!